Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Streama, to kolejny odcinek symulowanej kariery, w której prowadzimy Parmę. Idzie nam to coraz lepiej, jak widzicie, już nie chcą nas zwolnić. Ja bardzo się cieszę, że Ciebie widzę. Jeżeli Ty cieszysz się, że mnie widzisz, zostaw łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji tego kanału i... Eee... No i teraz powinienem zadać Wam jakieś pytanie. Ale nie mam szczerze pomysłu na to pytanie, jakie mógłbym Wam zadać. Ale jakiś czas temu pytałem Was, jaki jest zawodnik, którego najbardziej lubicie. To dziś zamieniamy się w zły... w złą strefę komentarzy. Napiszcie mi, jaki jest piłkarz, którego najbardziej nie lubicie. Proszę oczywiście bez przekleństw, proszę oczywiście kulturalnie, ale każdy ma piłkarzy, których nie lubi. E, więc napiszcie mi proszę, jaki jest piłkarz, którego absolutnie nie znosicie. Ja na przykład do takich piłkarzy zaliczam Deliego Aliego, chociażby. Więc wy możecie mi powiedzieć, jaki jest piłkarz, którego absolutnie nie trawicie, a my przechodzimy em, do meczu z Wenecją. Niestety Biraghi jest kontuzjowany na to spotkanie, ale nie odwodzi nas to od pomysłu grania formacją z bocznymi obrońcami. Greco zagra w tym spotkaniu. Wiem, że się tego nie spodziewał, no ale takie życie. Salisus i Stanan są piłkarze, którzy wyjdą w tym spotkaniu. Zadebiutuje tutaj Tonali razem z Cataldim i Żurkowskim, który jest już nacenzurowanym, bo przypominam, jeżeli nie dobije osiemdziesięciu, no to chłopak wypada. On jest też nietrenowany, o tym muszę pamiętać jednak, no bo trenować wszystkich nie mogę, no ale Żurkowskiego niedługo w takim razie tutaj wrzucimy. No okej, jesteśmy gotowi. To jest nasz najmocniejszy skład. Oczywiście zmieni się to wszystko jeszcze, bo czekamy na paru zawodników, których chcielibyśmy kupić, ale też musimy do tego doprowadzić e, poprzez sprzedaż innych piłkarzy. Na pewno jesteśmy absolutnym faworytem. Parma Wenecja, musimy wygrać wysoko i wygrywamy trzy do jednego. Wysoko może nie było, ale ważne, że skutecznie. I Joel Campbell e, z tą pechową trzynastką e, strzela z ławki, więc to jest coś, co bardzo cieszy. E, strzela Cataldi, strzela Brignola. E, to są bardzo dobre informacje dla nas, e, szczególnie, że ten S P O nasz młody się nie zatrzymuje i tutaj mamy naprawdę prawdziwą perełkę. Przełożone spotkanie przełożone, no bo to wszystko dzięki temu, że udaje nam się zwyciężyć. No dobra, tak więc co? Yy, oczywiście treningi są bardzo istotne, e, więc tutaj cyk, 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 bierzemy, trenujemy naszych zawodników. No już niedługo ten nasz S P O będzie miał e, osiemdziesiąt, więc jego będziemy mogli stąd wyrzucić e, i w to miejsce wskoczy sobie, sobie Żurkowski. Zobaczymy, czy Polak zdąży, czy też nie. My mamy ofertę wypożyczenia Greco, ale zupełnie mnie ona nie interesuje. No i niestety wysypał nam się transfer Saponary do Evertonu. No, nie, no, no szkoda, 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 ale też za bezcen Saponary oddawać nie chcę. Everton akurat był takim klubem, po którym e, można było spodziewać się wydanych dużych pieniędzy, no bo mówmy się też, często wydawali oni kwoty takie no naprawdę pokaźne. O, zmienili cel transferowy, proszę bardzo.
No nie. No po prostu nie. Jakby mogę wam oddać Saponarę. Kudusa wam nie mogę oddać w tym momencie. Musicie mi to wybaczyć. To jest gościu, na którego ja stawiam w tym momencie. Okej, kolejne treningi, panowie, lecimy, lecimy. Kudus, ty też jesteś tutaj nacenzurowanym. Christiana Kouamé zmienię na Żurkowskiego w takim razie, bo Kouamé nie, że nie potrzebujemy, żeby się rozwijał, ale jakby musimy wyrównać cały poziom tej kadry. No i że Kouamé wystaje tutaj ponad nich dosyć wysoko, to jesteśmy w stanie się na to zgodzić. P S V Eindhoven, tutaj raczej nie powinno być problemu, żeby podbili tą kwotę. Zlećmy więc te negocjacje. Nie musimy zaczynać tak wysoko, możemy zacząć nawet troszkę niżej, od dwunastu i pół miliona. Jedyne, co jest dla mnie istotne, żebyśmy sprzedali go za tyle i, i tyle. E, więc mam nadzieję, że do Holandii pojedzie Saponara. Będę naprawdę zadowolony, gdyby udało nam się przeprowadzić ten transfer. E, no a my czekamy na mecz z Brescią, więc bardzo mamy miłe rozpoczęcie sezonu, no bo no nie jest najbardziej wymagający rywal, tym bardziej, że od nich zabraliśmy najlepszego ich zawodnika, a zobaczcie na to, to jest naprawdę chore, jak dobre robi transfery, jak dobrze negocjuje Lipsk w tych karne-, e, karierach. Nie wiem, czy widzieliście, e, tam był, e, Sanchez, Boże, Sancho, e, Chilwell i Martial. Naprawdę Bundesliga będzie chyba kolejną ligą, w którą, e, w którą uderzymy, bo, e, no bo zwyczajnie, e, no, no, no tam mu-, musi być niesamowicie trudno, jak tak grają ci, jak, jak tak grają, ale na rynku transferowym, e, te zespoły. Okej. E, mamy tutaj André Colpaniego i muszę przyznać, że to jest zawodnik do wypożyczenia. Ja raczej się zgodzę na to wypożyczenie, bo będziemy tutaj płacili niewielkie pieniądze. Ja go dodam do listy, bo tutaj są do zapłacenia niewielkie pieniądze za gościa, który jest przyzwoitym uzupełnieniem. Nie mówię, że on by grał, e, nie mówię, że w ogóle by grał, ale że jest przyzwoitym uzupełnieniem. No tutaj e, nie możemy tego powiedzieć o tym napastniku. E, Okej, ale to, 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 to jest jak na, wypożycz- na gracza, którego można wypożyczyć, naprawdę opcja nie najgorsza. Lopez Huesca, skąd my znamy to imię i nazwisko, tylko pozycja się nie zgadza, no i też umiejętności piłkarza się nie zgadzają. Ehm, dobra, ale tutaj tych wszystkich panów znamy w takim razie. E, co się tutaj dzieje dalej? E, Gabriel Morelli jest kolejnym piłkarzem, którego sobie tutaj znaleźliśmy, no ale nie, nie, nie. Tutaj nas to nie interesuje zupełnie, żeby dać mu e, zatrudnienie. Czy jest tutaj jeszcze ktoś? Ok, jest Mason Greenwood, którego moglibyśmy wypożyczyć, ale już na ten temat no rozmawialiśmy, że, no, że zwyczajnie nie. Aczkolwiek kurde kusi, <laughs> powiem szczerze, że kusi wypożyczenie tego Greenwooda, no bo wszyscy znamy jego możliwości, prawda? E, Jarmolenko ma w sobie to coś, ale jego nam nie wypożyczą raczej. Raczej nam go nie wypożyczą. Alexis Sanchez, powiem szczerze, no to byłby, gdyby nam go wypożyczyli, ja bym nawet za niego trochę tam przepłacił, bo ja wierzę, że z tego gościa my bylibyśmy w stanie coś wycisnąć. No ale niestety nie możemy, nie możemy przeprowadzić tego transferu. Chociaż powiem szczerze, on już jest tak stary, My potrzebujemy skrzydłowego. Jeżeli Alexis by do nas przyszedł za jakieś osiem siedem milionów, to czemu nie? Zobaczmy, kto jest tutaj jako menadżer Manchester United, z kim mamy do czynienia, z, z kimś po prostu. E, stary, ja wam zaproponuję za niego siódemkę, albo wiesz co, nawet siódemkę przesada. Szóstkę wam za niego dam. Jeżeli ktoś go jeszcze kiedyś kupi, to wam... A kupią go Chińczycy, to dużo zapłacą. Co wy na to? Okej, nie ma problemu. Chciałem, słuchajcie, chciałem zobaczyć. Jakby to się udało, to ja bym to zrobił. Jak, a że się nie udało, to, to sami wiecie. Okej, na naszym radarze jest oczywiście Alex Kral, e, piłkarz, który znacząco by poprawił tutaj e, rotację też w obrębie środka obrony. E, I no, no nie ukrywam, że on i Locatelli to jest dwóch piłkarzy, o których tutaj myślę najbardziej intensywnie, ale... Aj, no to są, to, to, to nie są tanie rzeczy, naprawdę, to nie są tanie rzeczy. Był do podpisania w zeszłym sezonie Gilles Avogi i teraz z perspektywy czasu piekielnie żałuję, że tego nie zrobiłem, bo e, piłkarz Torino zapewniłby nam spokój na środku obrony i środku pomocy. E, jeżeli będzie mu się kończył kontrakt w tym sezonie także, to myślę, że będziemy o tym piłkarzu myśleli. E, no nic, tak więc wydaje mi się, że pojedziemy do Rosji. Wydaje mi się, że pojedziemy do dalekiej Rosji po to, żeby rozmawiać o Aleksie Kralu, bo to jest piłkarz, którego naprawdę uważam, że powinniśmy chcieć mieć u nas, ale musimy niestety na to zaczekać. Jeżeli sprzeda się Saponara, to wtedy Krala my kupujemy i to jest bardzo fajna wymiana zawodników. Możemy także ponegocjować z Locatellim, żeby jakby równolegle zobaczyć, za kogo ile byśmy musieli dawać i nie wykluczam też takiej po prostu akcji, że zrobimy to właśnie w ten sposób. A teraz czas na konferencję. Czujemy presję, to tak słabo powiedzieć. Awans do pucharów to nasz obowiązek. No w tym sezonie naprawdę już trzeba o tym mówić otwarcie. Ehm, nic osobistego, e, a on i tak wystąpi, a jest szczęśliwy także, o matko. Ehm, więc e, wysokie morale to podstawa, więc słuchajcie, zespół jest szczęśliwy e, i zespół jest gotowy. Naprawdę czuję, że zespół jest gotowy na to, e, żebyśmy w tym meczu e, żebyśmy w tym meczu zrobili, zrobili dobry wynik. Mam wrażenie, że on jest w ogóle strasznie szeroko. No właśnie, tak coś... Coś mi tu nie pasuje. Chciałbym, żeby był jednak L O. Bellanova, żebyś ty był nie C P S-em właśnie, tylko żebyś ty był P O. Ok, więc e, tak to wygląda. E, tutaj mamy Tonaliego, Cataldiego. No wszystko, wszystko działa, słuchajcie, wszystko działa pięknie. No więc teraz liczymy na zwycięstwo. Po prostu to jest Brescia. Każdy inny wynik niż zwycięstwo będzie tutaj e, bardzo złą sytuacją. Wygrali z Trapani, ale oczywiście to był mecz e, z zespołem dużo niższym, a my, słuchajcie, no mogę powiedzieć, że ten mecz przegrywamy, naprawdę, bo kontuzja Bellanowy, e, czerwona kartka Żurkowskiego i zero do zera, e, więc to jest ogromne rozczarowanie, naprawdę, to jest ogromne, ogromne rozczarowanie. E, mam nadzieję, że na krótko e, wypada ten zawodnik. No co mogę powiedzieć, no stąpaj twardo po ziemi, nie przegraliśmy tego meczu, więc też nie mogę mieć pretensji do obrońcy.
Dogadana sprzedaż Saponary. Super, że P S V w ogóle chce zapłacić więcej niż Everton. Tego bym się nie spodziewał, ale bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że Włoch od nas odejdzie, że zaproponują mu fajne warunki. No u nas grać nie będzie. Dwa tygodnie, na tyle tracimy Bellanowe. No i zawieszony jest Żurkowski oczywiście za czerwoną kartkę, ale zawieszenie nie przeszkadza mu w treningach. Tak więc on tutaj wskoczy, jak już wcześniej mówiłem, za Christiana Kouame właśnie na... właśnie na miejsce tutaj treningowe, bo chcemy, żeby Polak się rozwijał, no bo jak nie, to w, to w styczniu będziemy mu mówili nara po prostu, bo e, tutaj kończy się okres ochronny dla tych piłkarzy. Oni już nie są młodzi, perspektywiczni, oni są już tymi, którzy mają dowieść. E, I słuchajcie, dodatkowo kończy nam się też czas na transfery. Jakoś tak bardzo szybko mi to upłynęło w tym sezonie. Davide Zappacosta, czy ja ciebie mogę podpisać? Wiecie co, Davide Zappacosta, kończy mu się kontrakt, a my potrzebujemy prawego obrońcy jednak troszeczkę. Patrząc na tą kontuzję, e, trochę się tego nie spodziewałem, więc e, ja wiem, że... A niedawno go kupili, kończy mu się kontrakt? Ale Zappacosta zostawię, bo pewnie z nim podpiszemy na przyszły sezon, wiecie co? E, no nic, tak więc słuchajcie, no czas e, pomyśleć o tym środkowym pomocniku. E, tylko że jeszcze nie został sprzedany. Jeszcze nie został sprzedany Saponara, słuchajcie, a to bywa złudne. Wie, wiemy, że to czasami y, może nam narobić problemów. No nic, więc prawdopodobnie bez bocznych obrońców rezerwowych wejdziemy w ten sezon, no chyba że kogoś tam wypożyczymy. Tutaj z Saponara jest dogadana sprzedaż, ja już to akceptowałem, prawda? Tak jest, więc tylko czekamy na raport o tym, że odchodzi od nas e, włoski rozgrywający i wtedy będziemy starali się kupić zawodników w jego miejsce. Mam nadzieję, że tak się, że tak się uda. No, dlatego czekamy, żeby ten czas płynął, minął i żeby było dobrze. I płynie, mija. I czy jest dobrze? I czy jest dobrze, słuchajcie. Czy mamy, czy mamy, że został sprzedany? Dużo raportów jest, więc zobaczmy to wszystko od samego dołu. E, więc tak, Saponara, dogadałem sprzedaż. Na razie nie został sprzedany. Hoffenheim chce płacić za Kudusa, ale my nie chcemy go jeszcze sprzedać. N D A nie kryje przed nami tajemnic, więc zobaczmy. E, S P O z Olympiku Lyon, dwudziestodwuletni. Tylko nie ma tutaj żadnej informacji, czy on jest, e, czy on jest w jakiś sposób, może się fajnie porozwijać. My tutaj myślimy o nim oczywiście w kontekście wypożyczenia, ale nie wiem, czy to jest ten, którego wypożyczać powinniśmy. Czy mamy tutaj jakąś siedemdziesiąt w ogóle? Kogoś takiego. No niewiele, nie, nie, niedobrze to wygląda. sześćdziesiąt osiem, e, Fran Garcia, no ale mamy tego Antonelliego, więc po co mi on? E, Lopez, ale to też nie jest jakiś imponujący zawodnik. Ronald Araujo tak samo nie wygląda jakoś super. E, wiemy, że nie wypożyczymy Sergio Reguilona, to już niestety jest pewniak. E, mamy tutaj tego Szumiego, który jest zawsze śmieszną opcją do kupienia, ale no, no nie, nie uśmiecha mi się to. A ten Wagę jest do kupienia za niewielkie pieniądze, wiecie co? Ja go będę śledził, bo on kończy dwadzieścia trzy lata w tym roku. Jeżeli on skończy dwadzieścia trzy lata w tym roku, będzie można go podpisać, to my go podpiszemy, a jeżeli nie, to bardzo prawdopodobne jest to, że go kupimy. E, więc tak, no tych panów mamy sobie poskautowanych, czyli brakuje nam jakiegoś skrzydełka gdzieś, żeby, e, żeby dać sobie więcej tej elastyki, czyli elastyczności taktycznej. Em, To już wiemy, że to jest obowiązujący zwrot w świecie piłki nożnej. No nic, czekamy na sprzedaż Saponary, bo to uruchomi nam, jakby zwolni nam slot na kupienie pomocnika. I został sprzedany. Super, bo ja się bałem, że to się, wiecie, to się zawsze gdzieś tam może wysypać e, i to by była naprawdę niepokojąca sprawa. Oczywiście e, przez to, jak wyglądają nasze umowy z klubami, Saponara odchodzi za e, jedenaście milionów, ale niewiele pieniędzy wpada na nasze konto, bo po prostu te procenty mm, po drodze to wszystko przejadają. E, no ale jakby no takie życie, na to byliśmy e, przygotowani. E, no i zobaczmy, budżet transferowy w tym momencie wygląda całkiem przyzwoicie, bo jest to tak realnie patrząc około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu milionów. Więc może nawet dwóch piłkarzy uda nam się kupić. E, może uda nam się kupić tego piłkarza z Barcelony. Słuchajcie, mówiłem, że w zawodników z Afryki chętnie będę inwestował, e, bo to jest taka włoska droga troszeczkę, e, więc nie będę ukrywał, że spróbujemy e, ściągnąć tamtego piłkarza, bo to by było na pewno bardzo dobrym e, dla nas ruchem. Ale na początku w ogóle też Bastoni jest piłkarzem, którego ja bardzo chciałem wypożyczyć, znaczy którego bardzo chciałem kupić i to jest ktoś, na kim będziemy mieli oko też, ale też skupiamy się na tych piłkarzach, których mamy, bo to jest też istotne, bo tutaj strasznie, strasznie patrzę na wielu, a zapominam o tym, że powinniśmy swoich rozwijać. No nic, tak więc słuchajcie, mamy tych dwóch, zobaczmy. Tutaj musimy zapłacić, a wiecie co? Jest czas, żeby to zlecić. Nie chcę płacić więcej niż dwie dychy. I zacznij od czternastu i pół. Tak zróbmy. I tu zróbmy identycznie w przypadku Locatelliego. Zobaczymy. Jeżeli się u... O Jezus, o, przepraszam, źle kliknąłem. Ehm, więc musimy dać Locatelliego. E, Lo... A, okej, jest. Manuel Locatelli. E, prawdopodobnie powiedziałem na niego w którymś momencie tej kariery Daniele, bo byłem przekonany, że to jest Daniele Locatelli. Nieważne. I tu spróbujemy, słuchajcie, tak samo. I tu spróbujemy, słuchajcie, tak samo, więc zleć negocjacje dotyczące kupna. E, czternaście i pół zaczniemy i zobaczymy, czy któregoś nam wynegocjuje agent. Jeżeli nam wynegocjuje, e, i to tego tańszego kupimy, więc jakby lecimy równolegle z tymi dwoma piłkarzami i e, jestem ciekawy, jak to się ułoży. Oczywiście Kral może grać środek obrony, ale Locatelli ma już jakąś cechę, a Kral jej nie posiada, e, więc to jest zawsze przewaga Locatelliego. E, no zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Jak na razie jeden punkt na początku sezonu, mogło być lepiej. Barekka jest obiektem zainteresowania. Zakładam, że wypożyczeniowego, a my nie możemy go wypożyczyć. Oczywiście, że tak, oni nam wypożyczą Toulouse ze swojej ligi, bierzcie, niech tam strzela gole, ale to, że ja go chcę wypożyczyć, to nikogo nie interesuje. Fantastycznie. No nic, jesteśmy gotowi, słuchajcie, prawie na kolejne spotkanie. No niestety, teraz mamy dziurę w rotacji, ale spokojnie, jest tutaj Kudus, więc nie ma problemu. Bellanova zmieni się Z Caceresem na to spotkanie. Zostawię sobie tutaj Caceresa, ale to pokazuje, że mamy, że mamy dziurę i ten obrońca z Barcelony naprawdę by nam się przydał. A my w takim razie za, zagramy tutaj troszeczkę inaczej, zagramy sobie w ten sposób i w tym momencie mamy tutaj w, do użycia wtedy Walukiewicza. W środku pola zobaczymy Tonaliego, Kudusa, Cataldiego, Kouame, Esposito, e, Biraghiego i Brignole. Ok, czyli trzema obrońcami wyjdziemy sobie po prostu na luzaku na naszych rywali. Jak widzimy, e, kadra jest dosyć uboga w te, e, teraz, więc gramy troszeczkę wa-bank. E, oczywiście jeszcze jeden piłkarz do nas przyjdzie, ale chyba będziemy musieli po prostu paru piłkarzy wypożyczyć, żeby po prostu w jakichś meczach, jeżeli komuś będzie brakowało e, sił, żeby mogli grać. E, zobaczmy, gramy trzema obrońcami, ale gramy u siebie? Ale niestety przegrywamy, przegrywamy. Siergiej Milinkowicz-Savic, ale przede wszystkim Ciro Immobile w sześćdziesiątej ósmej minucie robi to, co robi najlepiej w kolorze, znaczy w, w koszulce Lazio, czyli po prostu ładuje bramy. Ok, dogadana jest sprzedaż dziewiętnaście milionów e, z Locatellim. Ok, więc poczekamy chwilę. No mam nadzieję, że zaraz będzie dogadana sprzedaż z Kralem, królem, Kralem, nie pamiętam jak on się nazywa. Zobaczmy, czy mamy taką informację. Obiektem zainteresowania jest Florencji, Arsenalu, to ciekawe. Eee... No jest dogadana sprzedaż, bo za godzinę, jeżeli za godzinę tutaj nie będziemy mieli, słuchajcie, opcji. No oni chcą dużo więcej za niego. Dużo więcej chcą. To może ten Locatelli nie jest tak dobry, jak mi się wydaje. Zobaczmy. Mamy tego Krala? Kudus oferta wycofana. Mamy ofertę za Żurkowskiego, ale to jest za mała oferta. Eee, zlecimy negocjacje dotyczące kontraktu w takim razie. Eee, bo tutaj cały czas musimy czekać. Cały czas czekamy. Zlećmy w takim... O, nie mogę zlecić tych... A nie, to mogę zaakceptować, więc to zaakceptuję, bo mogę. Eee, czyli godzinę możemy poczekać na Locatellim jeszcze. Tutaj każdy ruch może być fałszywy, więc godzinę poczekamy na Locatellim. I jak to wygląda? Czekajcie. Ok, czyli wracają nas w sprawie negocjacji, ale, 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 ale my nie mamy odpowiedzi od tego Krala. Ten Spartak strasznie przeciąga tamto. A to mi się nie podoba, bo ja nie ukrywam, że ten Kral jest no, no ciekawszy chyba, przez to, że oni aż tak bardzo go bronią, to nie, nie ukrywam, że on się wydaje być ciekawszy. E, zlecimy tutaj oczywiście w takim razie negocjacje. E, wiesz co, zacznij mi od pensji czterdzieści, trzydzieści osiem. E, nie chcę, żebyśmy wychodzili powyżej pięćdziesięciu, tak szczerze. Ok, więc tutaj mamy zlecone, to także chwilę potrwa. Więc tutaj kupujemy czas na tym Locatellim. No ale jak z tym Kralem, słuchajcie, jak z tym Kralem, bo mijają godziny, a tutaj niewiele się zmienia. No nie podoba mi się to, bo my jeszcze chcieliśmy tego w, w, w Musę kupić.
I jak to jest? Rozmowy spełzły na niczym, czyli Kral nam się wyce-, wy-, wysypał, em, Żurkowskiego my nie chcieliśmy sprzedać, Kudusa jeszcze nie chcemy sprzedać, trzydzieści osiem tysięcy, to jest bardzo do-, dobra, dobra, to jest bardzo dobra propozycja z Locatelliego, kupujemy go, e, mamy kolejnego Włocha w składzie, to jest miła sprawa. E, i w tym momencie mam nadzieję, że uda nam się kupić tego prawego obrońcę jeszcze z Barcelony. A propos Barcelony, to jeszcze Wam tylko pozwolę sobie pokazać, jak na razie transfery wyglądają w ten sposób. E, mamy tutaj mm, no najnowsze, ale przede wszystkim Artur, e, tutaj Martial, jak mówiłem, do Lipska i tutaj Martinez. Naprawdę, ten Lipsk jedzie, ale zobaczcie, nawet mamy tutaj jeszcze, e, Wolfsburg, który kupuje sobie kolejnego zawodnika za duże pieniądze. Naprawdę te niemieckie kluby no jadą na grubo, jadą naprawdę na grubo. Dobra, zobaczmy transfery i czy jesteśmy w stanie, słuchajcie, czy jesteśmy w stanie kupić tego gościa z Barcelony, bo to by było domknięcie świetne rotacji. To by naprawdę zamknęło nam wszystko, e, i sprawiłoby, że, będzie, że, że, że naprawdę ładnie nam się to wszystko poukładało. E, to jest ciekawy w ogóle piłkarz, mieliśmy go na radarze. E, dobra, ale zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. On kosztuje około dziewięć i pół miliona. E, mamy za niego zapłacić. Ile my, jaki jest nasz budżet? Słuchajcie, jaki jest nasz budżet? E, bo nie wiem w tym momencie, jakie mamy pieniądze. E, zobaczmy, transfery. Oj, oj. No nie, no nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. W zimę bylibyśmy w stanie to zrobić, bo tam kogoś sobie wywalimy, ale teraz nie jesteśmy w stanie tego zrobić. A przydałby nam się jeden obrońca boczny. E, dobra, tak więc słuchajcie, no niestety, musimy zrobić to w takim razie. Pozycja, obrona, e, prawa obrona. E, no zajrzyjmy do ligi nam najbliższej oczywiście e, i weźmy sobie mm, klauzulę odstępnego. Czy jest tutaj ktoś z klauzulą na prawej obronie? E, Enoch Boateng, jest tutaj ten gościu, jest tutaj ten gościu. Nikogo z tych piłkarzy nie znam, przyznam szczerze, e, więc e, ciężko mi jest tutaj mm, ciężko mi jest tutaj wymyśleć kogoś. Jest do sprzedaży ten pan, ale tego gościa absolutnie nie kojarzę. Ja nie mam pojęcia, jaki on ma tutaj... O, no, no, no nic o nim nie wiem, po prostu, nic o tym o nim nie wiem. Eee, <laughs> więc zobaczmy, obrońcy są na sprzedaż, tylko on jest z obrońców na sprzedaż. No nie chcę, wiecie, nie chcę... Eee, no nie chcę tak na, na ślepo kogoś kupować, no bo teraz to jest absolutnie bez sensu. Możemy spróbować jeszcze raz wypożyczyć sobie tego gościa z... Eee, obserwujmy go sobie, wiecie co? Spróbujemy jeszcze raz wypożyczyć tego gościa z Barcelony na pół roku. Może na pół roku się zgodzi, a potem go kupimy najwyżej. To jest chyba opcja najlepsza, to jest chyba opcja mająca najwięcej sensu, bo to jest ktoś, kogo ja chcę. Ja jestem zdecydowany, że ja chcę tego gościa. Nigdy go w karierze nie mieliśmy i to jest nowy kierunek. Staram się, żebyśmy w tych karierach naprawdę nie powielali tych swoich wyborów i to jest kierunek moim zdaniem ciekawy i mam nadzieję, że uda nam się go wypożyczyć, bo to byłby facet, który naprawdę nam się tutaj przyda. I a propos tej elastyczności taktycznej, on może grać C P S-a, Więc a propos elastyki, przepraszam, on może grać C P S a, dzięki czemu możemy grać pięcioma obrońcami, prawda? E, więc to jest też duży plus. Dobra, tak więc słuchajcie, e, zaproponujmy nawet coś takiego. To jest do końca nam nieodpowiadające, ale kiedyś słyszałem mit, że jeżeli płaci drużyna więcej, e, wypożyczająca, to wtedy jest większa szansa, żebyśmy kogoś wypożyczyli. Wątpię w to szczerze, e, ale spróbujmy. Zobaczmy. Przychodzi na wypożyczenie. Myślę, że tutaj krótkie wypożyczenie miało znaczenie, nawet nie czuję, kiedy rymuję, ale sprawia to naprawdę, że w tym momencie nasz zespół wygląda zdecydowanie lepiej, bo zobaczcie, że gościu sobie wskakuje tutaj, pyk, a my go spróbujemy, słuchajcie, może się okaże, że on na przykład będzie yy, do, do ściągnięcia już, wiecie, w styczniu, bo mu się skończy kontrakt, tego nie wiemy, więc zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Dalej, jeśli chodzi o to okienko transferowe, my już nie mamy żadnych zadań. Ja jestem z tego powodu naprawdę zadowolony. Moglibyśmy jeszcze spróbować zrobić skok na Plizzariego, ale wydaje mi się, a w zasadzie nie wydaje mi się, żeby w tym momencie skok na Plizzariego miał sens, bo my do stycznia mamy zadania treningowe, ale możliwe, że w styczniu, kiedy te zadania do ciągnięcia wszystkich na osiemdziesiąt skończymy, Plizzari będzie naszym nowym zawodnikiem. E, jak widzicie, znowuż wydajemy więcej niż zarabiamy, e, ale wydaje mi się, że no naprawdę robimy to w miarę z głową, więc e, ma to wszystko sens e, i, i myślę, że naprawdę możemy być z siebie zadowoleni, przynajmniej ja naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to okienko transferowe wyglądało. E, mamy w takim razie raporty i oferty transferu Esposito, no ale bądźmy szczerzy, my Esposito nigdzie nie mamy zamiaru sprzedawać, na razie zostaje to tak jak jest. E, no i co? Jak poradzi sobie ten skład? Dowiecie się jutro o godzinie szóstej rano. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, to był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!